Dobry wieczór. Z tymi pocztówkami z Japonii jest fajnie, dlatego że kiedy ja je nagrywam, to u nas w Japonii kończy się już dzień. U was jest środek dnia i w ogóle jeszcze nie myślicie o tym, żeby to włączyć, zobaczyć i tak dalej, więc czekam, aż będziecie kłaść się spać prawie, że... No i wtedy wysyłam je do was. Mam nadzieję, że wspólnie sobie tę Japonię oglądamy i podróżujemy. Wybrałem takie miejsce, które pamiętam ze swojej pierwszej wyprawy tu. Mm, jeszcze nieśmiałej, jeszcze takiej, która kompletnie nie wiedziała, jak się skończy. Ta dzisiejsza, ta najbliższa, bo to jeszcze potrwa ze dwa tygodnie, jest trochę mądrzejsza, trochę dojrzalsza, ale kiedy wylądowałem tutaj, przyszedłem sobie na targ, o którym zawsze mi się marzyło, bo czytałem, widziałem, że te tuńczyki sprzedają za gigantyczne pieniądze. Fajnie będzie być na licytacji i zobaczyć, jak to działa. Wybrałem to miejsce, które łączy dwa w jednym. Japońską świątynię, stojącą tutaj bardzo blisko, ale także targ właśnie Tsukiji, który gdzieś tam za moimi plecami jeszcze jest cały czas otwarty, jeszcze jest sprzątanie, przygotowywanie się na jutro, bo tutaj cały czas praca wre, ale wybrałem moment dzisiaj na pójście tam z kamerą, w którym nie ma tam prawie nikogo. Ci, którzy już zrobili swoje rano, mogą poczytać książkę, odpocząć, jeszcze przyjeżdżają jakieś samochody, ale tak naprawdę już wszystko się kończy. Zobaczcie na krótkim filmie, jak to wygląda.
When we spoke, we knew it wasn't over. When I spoke, I know it tortured us both. Two days later, two days later and come.
Nie ma wielu takich targów na świecie. Ten, jeśli chodzi o licytację tuńczykową, czy w ogóle o klimat sushi i sushi w ogóle, to jest najpiękniejsze miejsce na świecie. Bywa, że zatłoczone, ale jeżeli wybierzecie dobry moment, na przykład taki, kiedy już słońce zajdzie za horyzont i będzie w mieście ciemno, to zobaczycie, że i nie ma tłumów, i spokojnie można zjeść, i spokojnie można porozmawiać z tym, który, sushi masterem, i można zobaczyć, jak to wszystko wygląda i wydać jeszcze mniej pieniędzy. Co też może być ważne w perspektywie spędzenia iluś tam nastu, na przykład czy dziesięciu dni w całej Japonii. Fajne miejsce na to, żeby rzeczywiście w Tokio zjeść sushi, choć wiem, że zadajecie pytanie, a czy można zjeść tam coś innego, bo nie lubię surowej ryby. Można. Ale żeby zobaczyć, poczuć ten klimat i być tutaj, popatrzeć, jak te wózki śmigają jeden za drugim, ale także, żeby zobaczyć te wózki, które tam jeszcze są stare, które widzieliście na tym filmie, przypominające dawne czasy, to to jest naprawdę dobry moment i im szybciej rano, tym lepiej. Pamiętajcie tylko, że może zdarzyć się tu wstęp zakazany, bo sto dwadzieścia osób już będzie wybranych, więc jeżeli nie zdążycie, może być tak, że będziecie musieli próbować kolejną noc. To na razie tyle. Kolejna pocztówka pewnie jutro.